Pierwszy raz w Polsce ktoś wtedy tak szeroko sięgnął. I myśmy tworzyli wtedy naprawdę rodzinę, byliśmy bardzo blisko ze sobą. Grasz na bezprzewodowym jakimś układzie, mimo że tam na <laughs> jedzenie bardzo brakowało, się kupował sprzęt. To jeszcze fajni goście, to są bardzo fajni ludzie i grający na takim najwyższym poziomie. I ja sobie to niezwykle cenię.
Kuba Płucisz, witamy serdecznie.
Bardzo mi miło.
Kuba, właśnie przed chwilą sobie tak gadaliśmy zupełnie poza tutaj wizją, ponieważ ostatni nasz wywiad to był Nocny Kochanek i jakieś tam anegdotki tutaj słyszałem śmieszne.
To nie nawet anegdotki.
Powiedz parę słów.
Bo, bo, no może to dzisiaj żartobliwie brzmi jak anegdota, ale ja tak początkowo, no na przykład oni, jakby ten gatunek muzyczny, żebyśmy nie nazywali, jakby tych wielkich gwiazdorów, na których się tam powiedzmy wzorują, no to tak początkowo ja mówię, to nie, nie moja melodyka, nie? Ale później <laughs> przecież i ty wiesz, i ja wiem, ale, ale nie, nie, no wiesz, no tak jak można było kiedyś I R A powiedzieć polskie Guns N' Roses czy Bon Jovi, no każdy ma jakieś tam klimaty w sobie, gdzie przerabiasz to po swojemu, no ale gdzieś czerpiesz z czegoś i każdy z nas tak ma, no przecież możemy się do tego przyznawać lub nie, ale prawda taka jest.
A, czy, a na kim się wzorują twoim zdaniem?
No więc u, u, u nich ten Iron czy Judas, jakby nie patrząc w jedną czy w drugą stronę, to tak mi się wydawało, a to nie ten klimat, bo ja akurat trochę inaczej. A później przysłuchałem się dokładniej i pełen szacunek za warsztat. Już nie mówiąc, że śpiewa w ogóle chłopak też rewelacyjnie dobrze po prostu, bo bardzo sobie cenię to, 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 to zajebistość wykonania na scenie wszystkich zespołów, nie? A u nich jest to na bardzo wysokim poziomie, bo ludzie pamiętają to dopiero w polskich wersjach. To był super pomysł na zrobienie trochę żartobliwie heavy metalowej muzyki, nie? No wiesz, Polska dzisiaj dla rock'n'rolla jest trudna. Jak nie zrobisz jakiegoś tam grepsu, no jeśli nie grasz na scenie tam pięćdziesiąt lat, no to jakby musisz czymś zaistnieć. I to był świetny patent, bo żartobliwe, zapamiętujesz i świetnie wykonane. Jeszcze w ogóle jak poznałem chłopaków, no to mówię, przecież to, to, to jeszcze fajni goście, to są bardzo fajni ludzie i grający na takim najwyższym poziomie. I ja sobie to niezwykle cenię. Strasznie nie lubię, jak się na scenie ściemnia. Nie? Bo dzisiaj często ktoś wysyła, no uczestniczę w słuchaniu na przykład tam, tam do, do festiwalu Poland Rock, no i na przykład nagle dostajesz nagrania w studiu, tam producent nagrał, śmiejemy się wszyscy, że to Dziki tam połowę <laughs> nagrywa albo inny dobry producent, a potem nagle wychodzi facet na scenę, no i, i dupa, nie? No, no tak, i, i widzisz, że to po prostu kto inny zagrał.
Ani B, ani B.
Więc na przykład, no, no, a cenisz sobie, że facet wchodzi na scenę i gra to samo, co nagrał w studiu. Albo jeszcze fajniej, bo na żywo często daje energii więcej, bo to jakby, no, ja tak lubię, że jakby publiczność na, na, na ciebie działa, nie? Coś inaczej zagrasz, bo, bo, bo jest to jakby oddziaływanie. No i, no, no i u nich to słychać, że koncert jest jeszcze lepiej niż to, co nagrywają przecież, nie? I fajnie się gada, to są fajni ludzie.
No bardzo, bardzo, bardzo fajnie, gdzie początkowo tak jak z daleka słuchałem, mówię, kurde, o co tam chodzi, no. A później się okazało, że wiedzą, że oni dokładnie wiedzą, co robią, jak robią i pełen szacunek, pozdrawiam tu chłopaków, bardzo lubię.
Też pozdrawiam i rzeczywiście to, co mówisz, to, to też są słowa chłopaków. Dokładnie takie są jakby, taki jest odbiór fanów, że ci, którzy na początku jakby niekoniecznie lubią ten zespół, mówią, e, to jakieś świry w ogóle, chyba się wygłupiają, chyba nie mają warsztatu i przychodzą na koncert i są w totalnym szoku, mówią, o rany, to, to jest naprawdę dobre.
Nie, no, bo, bo to jest przedstawienie, to trzeba pamiętać o tym, płytę możemy w domu puścić.
No.
To, to mówię, no już wspominając takie bardzo, bardzo dawne czasy, jak się my, przy, no jeszcze stary zespół I R A, w którym jakby zaczynałem, no to przy, jakby przywiązywanie wagi do tego, że jest przedstawienie, że, że, że to jest pewien show, że, że nie wiem, grasz na bezprzewodowym jakimś układzie, mimo że tam na <laughs> jedzenie bardzo brakowało, się kupował sprzęt, no bo żeby pokazać, że robimy przedstawienie dla ludzi, którzy przyszli i czekają na to, żeby to było tak, jak na świecie. No i, i oni to tak dzisiaj robią. Dla mnie jest piękne przedstawienie. No.
Kuba, no właśnie, no jeżeli mamy okazję w ogóle pogadać, to ja bym może zaczął od tego, taki, taki pierwszy wątek, drugi już w zasadzie, pierwszy był o zespole Nocny Kochanek. Drugi wątek bym pociągnął, jakbyś tak był uprzejmy powiedzieć mi tak od samego początku tej Iry, jak to było, dojechałbyś do tego momentu kompletnego.
Mhm. Ale to nie wiem, czy te parę godzin nam tu...
No nie, nie. To, co najważniejsze, to co najciekawsze, gdybyś miał taki, w takim bardzo dużym skrócie powiedzieć młodym, przede wszystkim młodym ludziom, takim bardzo młodym. Na razie mnie interesuje głównie historia tego zespołu, czyli początki, potem ta twoja przerwa długa i ostatnio zdaje się, z tego co słyszałem, że się jakoś troszeczkę, ale coś tam było.
Mhm. No ostatnio to już też dawno temu, ale też, ale ostatnio, tak.
Czy więc jakby słuchamy cię...
Znaczy, no to kawał historii, no, no, znaczy, no początki zespołu I R A są bardzo dawne, nie? No, zresztą w ogóle to tak działało, że nazwa, nazwa I R A to, to, to było już jakby sto lat temu, bo ja osiemdziesiąty drugi rok gdzieś tam, czy, czy na przełomie drugiego, trzeciego zespół I R A powstał, bo byłem fanem, jak usłyszałem T S A, to nagle stałem się wielkim fanem zespołu, chciałem być jak Andrzej Nowak, chciałem włosy mieć jak Andrzej Nowak.
No i masz.
No tak, tak. No, śmiałem się, że mam ładniejszy niż Andrzej, mam więcej, no już świętej pamięci Andrzej, ale, no, ale to był mój pierwszy idol, którego chciałem bardzo y, naśladować. No i dlatego te trzy literki się pojawiły. Oczywiście to były inne składy i, i liczymy, że zespół I R A y, to jest osiemdziesiąty siódmy rok jesienią, kiedy pojawił się Gadzio, Artur Gadowski, jakby no i początki zespołu były wtedy bardzo trudne, bo generalnie panowała moda na punkową muzykę w Polsce, nie? Wtedy to był Tilt, Siekiera, Brygada Kryzys, trochę regałowych rzeczy takich jeszcze tam jak D A P, ale jakby to, to takie, Takie, jak to mówiono, amerykańskie granie, no mówili, że to nie ma szans w Polsce, nie?
Proszę przejść, nie ma problemu.
Myśmy uparcie do tego dążyli. Ja byłem zakochany w tam Bryan Adams, właśnie Bon Jovi, Van Halen, później to Guns N' Roses się pojawiło. No i jakby te, to twórczość nasza oscylowała w, w okolicy. No, no, największym przełomem było, kiedy się Piotrek Łukaszewski pojawił w zespole, prawda? No bo u nas były już fajne pomysły, ale Piotr nadał takiego sznytu światowego. Piotrek... Yy, tak, gitarzysta, Piotr Łukasze-, Łukaszewski, gitarzysta, nadał takiego sznytu, no i oczywiście spotkanie z Leszkiem Kamińskim, no bo jakby producent Leszek Kamiński, młody, obiecujący wtedy pan profesor, i, i to, to było coś, co dało największego kopa, bo spotkanie w studiu z Leszkiem, właśnie Peter, który był właściwie najpierw wynajęty do grania solówek, których nigdy nie umiałem, tych takich nowoczesnych, bo leniwy jestem się uczyć, e, więc Peter wszedł i taki miał być wynajęty, jak przyszedł, to już został w rodzinie.
Gitarzysta. Producent.
Myśmy tworzyli wtedy naprawdę rodzinę, byliśmy bardzo blisko ze sobą. E, No i płyta Mój Dom, no to tak fajnie, no ostatnio wiele osób jakby z okazji tej trzydziestej rocznicy nagrania płyty Mój Dom mówiło, Jezu, to kamień milowy, tak się człowiek trochę staro czuje wtedy, ale faktycznie dzisiaj się śmiejemy z niektórych rozwiązań, ale to było tak pierwszy raz w Polsce ktoś wtedy tak szeroko sięgnął po sprzęt, po tą jakość taką światową, gdzie, gdzie no faktycznie no po trzydziestu latach dalej się ta płyta dobrze sprzedaje, a to wiesz, jakie jest to dzisiaj trudne. Sprzedanie rockowej muzyki w Polsce, nowych, pięknych produkcji jest bardzo trudne, a, a staroć trzydziestoletni z hakiem jakby dalej się przyzwoicie sprzedaje. Więc no i ludzie się wzorują. Więc bardzo się cieszę. Oczywiście następne płyty były no, jakby w tym kierunku, bo dziewięć trzy, myśmy wtedy zaczęli bardzo dużo grać. To były czasy, kiedy graliśmy po sto pięćdziesiąt tam mniej więcej koncertów rocznie. No to bywało trochę mniej, trochę więcej, ale faktycznie, bo tak śmiejemy się czasami, ktoś mówi, jadę w trasę, mam trzy koncerty. Wtedy jadę w trasę, mam sześćdziesiąt pięć na przykład w ciągu tam siedemdziesięciu pięciu dni, pamiętam trasa, no to była trasa. Ktoś mówi, nie gra się w poniedziałki, no gra się w poniedziałki, się wtorki, środy, wszystko jedno, w jaki dzień, bo to się tak grało. To było super, bo na koncerty rockowe jak wchodziło tysiąc osób, to było tysiąc pięćset, jeszcze pięćset stało pod halą. To były znakomite czasy, ludzie chodzili na koncerty. Dzisiaj no bardzo współczuję młodym ludziom, którzy no... Tylko jedno co, jakby tak, żeby do młodych coś tam powiedzieć. Wytrwałość do diabła. To nie jest tak, że nagrywasz jedną piosenkę, wrzucasz do radia i zostajesz gwiazdą, nie?
O tym też Piotr, o, Kuba, o tym, o tym za chwilę pogadamy, ten temat poruszymy. Natomiast ja bym chciał zapytać o płytę taką, nie pamiętam tytułu, ale nagraliście taką jedną płytę bardzo hard rockową taką.
Mhm. No tak, no, to, to już no, jest z nami oczywiście, no bo to znakomita płyta, przy której się dosyć mocno kłóciliśmy, bo... Mm, płyta z nami, ja tak po latach jak, jak oceniam, gdzie gramy <laughs> piosenki, lubię grać samo z nami, czy jakieś tam inne z tej płyty, ona była bardzo mocna, bo zespół, część zespołu jakby, ja z Gadziem jakby wtedy byliśmy bardziej zachowawczy, ja też jestem jakby, Ja tu piszę piosenki, ja piszę rockowe piosenki. No nie, nie jestem stricte takim hardkorowcem. Zdarzyło mi się tam, jak się zainspirowałem proletariatem z czasów Czarne Szeregi, no to jest Zew krwi, tak jakbym dla Oleja piosenkę <laughs> napisał na przykład, ale no to były jakieś tam chwile. Myślę, że płyta Znamie mogła być solową płytą Piotra, to mógł być Piotr Łukaszewski i goście na przykład. Wiesz, mi się wydaje, że, że to, to, bo to znakomicie kompozytor, Peter znakomity kompozytor, nie?
Aha.
Jakby, tylko ona była dosyć mocno. I tak ja się nie do końca tam znajdowałem, Gadzio też nie do końca w niektórych momentach. To było tak, że nie do wszystkiego potem na koncertach chodzi, jakby wracaliśmy. Jednak stylistyka wtedy jakby naszej publiczności to była taka bardziej płyty właśnie Mój Dom, dziewięć trzy, wiesz, tam później może Ogrody to był ten powrót, który tak próbowaliśmy jakoś tam połączyć, ale, ale mi się wydaje, że źle, że wtedy nie zrobiliśmy sobie jakiejś tam rocznej przerwy w Ameryce, żeby złapać klimatu, połazić po tej Kalifornii gdzieś tam i może dzisiaj byłoby to inaczej. No dzisiaj, dzisiaj zespół I R A to jest zupełnie inny zespół, prawda? No czerpiący oczywiście z, z, z początków zespołu I R A, no ale ten stary zespół I R A, jak to usłyszałem, dawno się skończył i, i teraz jest inny. No myślałem, że może to trzydziestopięciolecie, które w tym roku jest, że tam pozwoli na to, żebyśmy sobie pograli w rozszerzonym składzie, <laughs> ale jakoś się nie udało.
Nie udało się. No w każdym razie kawał historii muzyki rockowej polskiej. Ja to śledziłem oczywiście, jak zresztą nie tylko ja, no w ogóle generalnie całe środowisko muzyczne śledziło wasze wzloty i upadki.
No.
Ja byłem na przykład bardzo, bardzo dużym, dużym tutaj jakby fanem tego, tej właśnie płyty Znamie. Bardzo mi się podobała, była bardzo mocna, jakoś tak troszeczkę przeszła, jakby, może była trochę za mocna.
Nie, no to świetne kompozycje. No bo nie, no komercyjnie, od strony komercyjnej to ona potrzebowała czasu. Wtedy, kiedy nagraliśmy Znamie, to, na, to się nam zrobiło trochę w dół, bo rynek się zrobił łagodniejszy.
Wiem.
Wtedy y, Varius Manx, jakby elektryczne gitary, jakby rynek zaczynał się robić taki lżejszy, tak bym to nazwał ogólnie, nie? Nie grało się już tak mocno rockowo, wszyscy oczekiwali, że najlepiej jakby się grało ballady i, i łagodniejsze piosenki, więc no może to było to, bo, bo dzisiaj yy, no na przykład Znamie jak graliśmy, no bo Piotr czasami grywa, no grywaliśmy Kuba Płucisz i goście, jakby było bar- bardzo szeroko, kiedy, jeszcze niedawno już, teraz to trochę przez ten COVID to już tam odpuściłem, chorobę żony i tam w ogóle, więc yy, yy, ale na przykład Znamie graliśmy jeszcze tercję w dół, to wiesz, jaki już tam było tak ten, już, już Peter czasami mówił, ty nie przesadziłeś z tym aranżacją tam, My mamy bardzo bliskie relacje, się przyjaźnimy i, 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 i fajnie się grywa razem. No może, może znowu coś trochę pogramy. Już, wiesz, lata minęły, tak naprawdę te, ten, ten blond się zrobił już taki <laughs> jasny.
Bardziej blond?
I wiesz, no, życie moje między Polską a Holandią też ma jakieś tam obciążenia. No, na szczęście, jak to mówię, nie zrezygnowałem z, z działalności mojej holenderskiej, <laughs> więc jakoś łatwiej przeżyć, kiedy tu się nic nie dzieje, no ale, ale gdzieś tam też serducho boli, jak się nie pogra. No otaczam się bardzo młodymi ludźmi, bardzo lubię grać z młodymi, bo oni mają trochę inne podejście, inne spojrzenie na muzykę, nawet na to samo, co mi się wydawało, że przecież to tak musi być. Świetnie się bawiliśmy. Ja bardzo lubię takie składanki, czasy takie, kiedy Come Together nagrywaliśmy z różnymi gośćmi, kiedy udało mi się Cześka Niemena, Czesława Niemena namówić na, na udział.